Hejka, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie właśnie kolejny odcinek i serdecznie pozdrawiam Kuku, Kuku, N, Q X. Serdecznie Cię pozdrawiam. I niestety nie będzie krótkiego przywitania, bo krótkie info. Mam nadzieję, że tyle informacji Wam wystarczy i oczywiście tam oczywiście pozdrawiam Pudding Gear. Tylko napiszę, że nagrywam, żeby wiedziała. Nagrywam. Dobra, szczególnie to taka animacja. Pudding Gear. Wiecie co, bo do niej miała być taka niespodzianka, że damy jej pozderko, bo mam dużo właśnie diamentów i właśnie taka będzie niespodzianka. Chodzimy na sklep Diamond, a napiszmy jej niespodzianką będzie... Niespodzianką będzie... Oczywiście, że pozderko. <laughs> O, boi się, zobaczcie. Boże, to jest takie ekscytujące. Kiedy dajesz pozdro. Mam dużo... No i oczywiście pozderko jej daliśmy. <laughs> Taka słodziutka. Oczywiście cię serdecznie pozdrawiam. Już drugi raz robię taką fajną niespodziankę. No, zobaczmy reakcję. Zobaczcie, piszę. A, <laughs> ale się wystraszyła. Piszę hihi. Hihi. No, no ja, no świetna reakcja. No świetna, świetna. No, widać, że niezła jest reakcja. O. Dobra. Może teraz zrobimy sobie, pójdziemy na zakupy, bo dało nam troszkę. I właśnie, udało nam się wbić ten siedemnasty level, na którego czekałam cały czas. No, i z tego jestem wam bardzo wdzięczna. I w ogóle. O, patrzcie, przyszła. Powiedzmy, że nagrywam.
Nagrywa. Nagrywam. No, zobaczcie, coś napisały. A niezła reakcja na pozdro. I uśmiechnięta buźka. Niezła reakcja na pozdro. Dobra, kupmy coś, bo mam też cztery tysiące. No fajnie. Boże. <laughs> Ona napisała Boże. No dobra. No i właśnie będzie dzisiaj konkurs. Piszcie w komentarzach swoje niki. Będę y, losować. I będzie na to konkurs właśnie. Konkurs na jedną rzecz z listy życzeń. Oczywiście minimum pięćset rzecz. pięćset Star Coins. Mi się podobają tu takie włoski. O, właśnie takie. Podobne chyba są do żółwiowych, ale ja się tam nie znam na tych unikatach. Zobaczcie, właśnie, właśnie sprowadzili tutaj nową kolorystykę. I to właśnie teraz jest podobne do tego. Do żółwiowych. Zrobimy sobie z tego oczywiście, z tych wosków luczka. Tutaj damy takie. A tu będzie właśnie taka kolorowa, różowa. Możemy jeszcze dać coś takiego? Nie, no takie już. Tak, takie crazy pony mi wystarczy, jak tam było napisane, tak. Okej. Okay. Patrzcie, nawet podobne jest do mojej czapeczki Drip, którą sobie kupiłam. To z nią będzie właśnie, bo jest bardzo ładna. Ale na razie sprawdzimy sobie właśnie, jakie ubranka będą pasować do tych naszych włosków Crazy Pony. Dobrze, to najpierw zacznijmy od tych włosków. O, serduszka nam napisała. Słodko. No raczej takie kwiatki chyba. O, patrzcie, jak dużo kwiatków teraz będzie. No to tak, takie zostawiam. Tutaj. O, i właśnie też jest konkurs w arcie na takie właśnie białe ołówkowe. O, da nam autograf.
O, to będą pasować. Lubię, jak ktoś jest szczęśliwy właśnie. Jak coś zrobię i są szczęśliwi. Może sorbetki sobie ubierze? Nie. Znajdziemy coś lepszego. O, taka chyba będzie ok. No może być taka. Jak coś, to przepraszam za takie krzyki, to sąsiedzi. No dobra, i też zmienimy sobie tutaj. O, patrzcie, grafki, to no, oczywiście my damy. Bardzo przepraszam, jak coś słychać, bo to sąsiadki. Damy jakąś fajną animację. Mm-mm. Może być taka, bo wianek rośliny to też rośliny. Dobra, właśnie to będziemy kończyć. Serdecznie pozdrawiam tą osóbkę i tą osóbkę. I pa! A tak przy okazji znowu napisała nam tutaj hej ty, więc serdecznie pozdrawiam.